Siemanko YouTube, dzień dobry, to ja, wasza dzienna dawka informacji o cywilizacji 7. Słuchajcie, dzisiaj przyjrzymy się niesamowitym miastom i dziwnym dystryktom, które zaprezentowało nam studio Firaxis na ich ostatnim live streamie. Proszę bardzo, jedziemy.
You actually have to get all the way up to 40 total yields from a tile, which seems quite incredible, <laughs> quite high.
High. Very high.
Yep. Civilization 7's Exploration Age tasks us to do the impossible, to form
W jaki sposób niemożliwe do zrobienia? No płytki, które dają 40 tam różnych surowców, różnego inkomu, łącznie tam było napisane, że jest ich 5. No to raptem daje heksa, który daje 8. Jak się tutaj przyjrzymy na przykład, to tak, tutaj mamy ile? 7. No to jednego brakuje, już jest załatwiona sprawa. Chociaż może być jedno, co daje 7, a drugie niech sobie daje 9, więc to nie jest takie niemożliwe do wykonania. Nic takiego jakby specjalnego, gdyby to miał być heks, który ma albo dobra, dwa heksy, które łącznie dają 40, no to musielibyśmy doprowadzić do momentu, że jedno pole daje nam 20, prawda? No to to już by było dosyć ciężkie, tak mi się wydaje, aczkolwiek chyba wykonalne, biorąc pod uwagę, że tutaj w tej części będziemy mogli sobie dobudowywać budynki na heksie, znaczy dwa budynki na jednym heksie będą mogły stać, no dwa dystrykty, dwie dzielnice.
tiles that are incredibly powerful, 40 yield in strength. And this is only really possible, maybe, thanks to the new changes to districts and building an empire in Civ
No kurczę, patrzcie tutaj. Jasne, no to jest jakiś ekstremalny late game, nawet to jest 41 populacji. Wydaje mi się, że ten screen nie jest raczej z tego, z epoki eksploracji, ale mogę się mylić, no bo oni jeszcze nic nie pokazali więcej, chociaż te budynki też na współczesne nie wyglądają jeszcze. To w ogóle Machu Picchu macie na wzgórzu postawione, fajnie, że ten cud zostaje. No ale zobaczcie, 18 do jedzenia, 10 do produkcji, 11 do nauki, 7 do kultury, 18 do szczęścia. A szczęście no też powinno być wliczane w takim razie, jeżeli się pokazuje teraz. To jest w ogóle nowość, nie? Bo nie mieliśmy tego w Cywilizacji 6, że happiness jest pokazane jako dobro na danym heksie. Też w sumie warto zwrócić na to uwagę i zapamiętać.
7. So we begin with the districts themselves. Big changes, weird changes. Firstly, a new mechanic, overbuilding.
So I am replacing the garden with a bazaar, and this is what's called overbuilding.
Okej.
This is something that's unique to a new age when you've played a previous one.
I have to admit, I need to adjust my own sort of mental definition of the word. I tend to go for that first one.
No nadbudowywać, no.
So, overbuild, the new mechanic which is essentially replacing buildings, as the ones from previous ages will lose some of their value as you move through to a new age. Have a listen.
What happens is you do, like you said, you lose all of your adjacency bonuses on your antiquity buildings. They're still present. They're still providing you some yield. We can see in this case I'm getting 2 gold from the market, but all of the adjacencies that it had went away.
So adjacencies from most old buildings from a previous age will be lost, but we'll get something to help us out.
No.
Specialists that you place onto the map are still there once you transition, but what specialists do is they boost the adjacencies of the buildings in that tile. All of those go away from the antiquity buildings, so we want to place buildings into tiles where we might already have specialists to try to boost those again, and that's going to matter for our science legacy path.
It will, more on that later, but the specialists will be key because they interact with adjacency in this game, and they
No dobra, o specjalistach to już wiemy od dłuższego czasu. Jak dostajecie populację w danym mieście, to zamiast poszerzyć sobie granicę jednego heksa, no bo tylko w takim wypadku możecie sobie poszerzyć miasto, tak? Robi wam się nowy obywatel, stawiacie go sobie na danym heksie, przejmujecie heks i tam jest od razu no, budynek, macie wtedy dobra, jakie ten heks daje. To jest zmiana w stosunku do cywilizacji 6. W Civce 6 już mieliśmy to mikrozarządzanie tymi obywatelami, że sobie wybieraliście pola, na których mają pracować. Tutaj w siódmej części oni z tego zrezygnowali. Dla mnie szkoda, jak wyjdzie sumarycznie, no to się okaże podczas rozgrywki. I zamiast sobie poszerzyć granice miasta, możecie sobie po prostu wsadzić do danego dystryktu specjalistę, zamiast poszerzać. Czyli specjaliści to jest jeden obywatel w górę. No i dostajecie jakieś bonusy. W tym wypadku tutaj będzie, że dostanie 2 do nauki i 2 do kultury, ale dostanie minus 2 do jedzenia i 2 do zadowolenia z tego jednego heksa. Jeżeli chodzi o te, co oni powiedzieli, nadbudowywanie budynków, no to nadbudowywanie było też w cywilizacji 6. Mogliście sobie spokojnie stawiać dystrykty na kopalni na przykład, czy na jakimś innym ulepszonym polu. Czyli wychodzi na to, że oni zamiast sprawić, że będziemy mieli jakieś technologie, które ulepszają nam na przykład kopalnie, na przykład farmy, albo sprawiają, że farmy możemy budować na wzgórzach i tak dalej, i tak dalej, rezygnują z tamtego na rzecz, że na rzecz epok. Znaczy to jest ściśle związane z mechaniką epok w takim wypadku, no nie? I z dynamicznymi cywilizacjami, no bo przechodzimy sobie z jednej epoki do drugiej, wybieramy wtedy też nową cywilizację, prawda? I niektóre nasze stare ulepszenia pól, niektóre nasze budynki przestają dawać to, co dawały lub nie dają nic. Innymi słowy, przestają być użyteczne i dzięki temu mamy możliwość nadbudowywania tych budynków, żeby stały się bardziej użyteczne.
stick around through the ages. Here, if I just freeze frame for a moment, you can see what happens when you grow. You can either grow out to a new tile, or if you don't want to expand your city, you could choose to add to an existing tile.
No tak, no to właśnie wytłumaczyłem, no. No.
What do you add? A specialist. This way of adding extra population, again, like we
Tutaj macie nawet pokazane. Tak, ja na chwilę tę kamerę sobie zniknę.
Jest. Miasto urosło, wybierzcie, czy chcecie sobie miasto rozwinąć o heksa, czy chcecie dodać specjalistę.
Talked about in a video last week, building tall rather than wide. You can see also, by the way, the other option here. Here it is. <clears throat> Choosing this tile will give you a plantation. So you can improve a tile, improve a resource on a tile, or add a specialist if you choose to. Now, back to the task at hand, because finally here Firaxis also showcased another important change for districts in Civilization 7, and probably the final one to round out these first overarching changes.
In Civ 6, you got science adjacency from reefs, with Gathering Storm, you got it from geothermal vents, and then mountains, and now it's from resources.
No. Z innych dzielnic też.
So science and production buildings both get adjacency. Science
To jest akurat fajne. Podoba mi się koncept, w ogóle zamysł tego, że surowce, no to jest rozbudowany pomysł w Cywilizacji 6 korporacji, no bo któryś DLC wprowadziło do Civki 6 możliwość zakładania korporacji i dzięki temu, dzięki korporacjom mogliście sobie stworzyć z danego surowca, którego mieliście najwięcej, w którym założyliście sobie tam korporację i tak dalej, mogliście sobie stworzyć ulepszony, nie wiem jak to nazwać, przedmiot danego surowca, który dawał wam jakieś bonusy, na przykład zwiększoną produkcję o 20% w mieście. To było traktowane poniekąd jak wielkie dzieła. Miało to swój specjalny budynek właśnie korporacyjny, gdzie mogliście umieścić do 3 takich przedmiotów. Oni tutaj rozbudowali ten pomysł i teraz możemy sobie zarządzać surowcami, rozlokowywać się do poszczególnego miasta, osady. No i fajnie, że te itemy będą nam zwiększały na przykład, nie wiem, no przychód nauki czy kultury, produkcji, zadowolenia, no i tych wszystkich takich rzeczy, jakie w Civce występują.
Or excuse me, their <clears throat> respective building adjacency from resources.
So, there you have it. Quite a few changes to adjacency, that last one being that resources are key for science and production adjacencies. We're going to need our specialists, and crucially, we're going to need to overbuild, like they're doing here, selecting a new building, placing it down, potentially over top of an old one. I will probably refer to it as replacing. We see some other points of interest here too, like the building of a unique quarter, another way to stack a whole load of yield and synergy within a district by adding two likewise buildings.
No zastąpienie łatwiej brzmi, no właśnie.
You might have also noticed an interesting tag, ageless, alongside the many other points of <laughs> interest in that shot in particular.
No.
So let's talk ageless and persistent, the kinds of things that keep their yield as you move through an age, because these districts will matter as well.
No dawaj.
Have a listen.
So there's actually two types of buildings that cannot be overbuilt. One of those is ageless.
Okej.
Ageless means that once that building has been placed, its effects continue to persist regardless of, or continue to matter regardless of the age. So things like the Civ unique buildings, the Parthenon and the Odeon, those are ageless. Once they're placed, we cannot build over those. So this Greek quarter that we have here, the Acropolis, is going to stay here throughout exploration, throughout modern.
No to jest jakby <clears throat> Przepraszam, to jest jakby logiczne, no. Stawiamy sobie cud, czy jakikolwiek budynek, który jest ageless, czyli ponadczasowy i w każdej epoce on będzie stał i dawał bonusy, które dawał od samego początku.
We will always have these buildings. We can never replace them.
And that's important because that is not flexible. You're going to need to build around that, plan around
A no tak, dobra, i że budynki, które są ageless, nie będą mogły zostać nadbudowywane, czyli tam, gdzie już je postawimy, tam już sobie będą stały, czyli jakieś tam planowanie w budowaniu, takie wiecie, planowanie przyszłościowe, zalążek, taką cząsteczkę tego będziemy jednak mieć. No to fajnie, spoko.
that, unlike a lot of other things which could be overbuilt. As we move through, there's more to uncover here, though.
The second type is persistent, and those are on our warehouse buildings, like the granary here. Persistent is very similar to ageless in that you cannot overbuild it and its bonuses continue to matter. However, persistent buildings can continue to be built in future ages. So if we do not have a granary in a settlement, we can still make a granary in a settlement because the granary has that persistent tag.
Right, so there's ageless tag and also persistent, and the difference is
I teraz tak się zastanawiam, weźcie to wytłumaczcie nowym graczom, którzy dopiero zaczynają grać w cywilizację, albo że zaczną od Cywilizacji 7 swoją przygodę z grami 4X na przykład, nie daj Boże. Macie dwa rodzaje budynków, macie ageless, no to jest wiadomo ponadczasowe, stoi sobie i daje bonusy, ale macie też ten persistent, jak on tam to nazwał, czyli budynki, które nie mogą zostać nadbudowane, ale możecie je budować w każdej kolejnej epoce. No tych epok też aż tak dużo nie mamy, bo mamy raptem jedno, w sumie trzy, z czego w tej pierwszej no zaczynamy. No to takie niepotrzebnie mi się wydaje zagmatwanie trochę w nazewnictwie tego, bo to znaczy, że no zresztą zobaczmy, może będzie pokazane, no bo tutaj podali przykład spichlerza, że spichlerz jest takim budynkiem persistent, czyli że on sobie zostaje, że on sobie zostaje, może, daje bonusy i możemy go wybudować w każdej kolejnej epoce. Znaczy śmiesznie w ogóle brzmi, jak mówię w każdej kolejnej, jest ich tak mało, nie? A to oznacza, że będziemy mieli budynki podobne, do których jesteśmy przyzwyczajeni w nazewnictwie, czy nawet wielkościowo do spichlerza. Nie wiem, no tartaki na przykład. I one nie będą persistent.
I to dodatkowo może pomieszać trochę i wprowadzić chaos nowym graczom w rozumieniu tego.
By the sounds of things there, that persistent can be built in future ages, whereas ageless buildings cannot be built in future ages, but their benefits are ageless. However, so too, I'm guessing, are the benefits of the persistent buildings. And this is the part that just feels a little bit weird to me. It's almost like you could swap the titles, ageless and persistent, and it would still work. Like, the words kind of mean the same. You're kind of talking about the same thing. The real in-game impact of only being able to build it once and not being able to replace it, I assume that last part is also true for both of them, is still the same. And I also worry a little bit that this kind of weirdness around the nomenclature could hinder players, our experience. See here, the sawmill, ageless, but the warehouse, the saw pit is persistent, not ageless, yet they're both kind of the same thing.
No właśnie.
As you move through the ages, the impact is the same. I don't know. Seems a little bit unusual to me.
Wielkie umysły myślą podobnie. Widzicie, jak się zgadzamy?
But I could be alone in that. Let me know in the comments. I'm <laughs> sure you will.
No nie, to nie jesteś sam.
Let's move through then and bring this all together. How do all of these changes relate to the final part of our video? It's time to talk about the Enlightenment and that goal of getting 40 yield in a district only halfway-ish through the game.
No dobra, bo Enlightenment to jest jedno ze ścieżek dziedzictwa, w sensie to jest potrzebne do zwycięstwa naukowego. No i tu jest napisane, posiadaj 5 dystryktów, które nie są centrum miasta, które posiadają 40 dóbr na heks. W sumie, total.
I mean, this is a big ask, traditionally at least, for previous Civ games. Though, if we take a look at some evidence, they've moved through from a previous age here and in this exact same live stream where everything else has been from, and even the AI is able <laughs> to achieve some stuff inside of the science fund anyway. These goals seem to be reasonably achievable, and the developers firaxis will go on to reinforce that. It's important to note that, of course, by achieving these legacy milestones, we advance the age. We also benefit ourselves in a future age, right? By unlocking these legacy points to spend on
Znaczy, jak przesuwamy epokę? Epoka i tak się sama przesuwa z każdą jedną turą, bo mamy limit tur na epokę. W sensie epoka jest ściśle określona ilością tur. Od tam było od 150 chyba do 200, jeżeli mnie pamięć nie myli. Takie widełki nam na razie zapodali.
upgrades for our leader and all sorts of benefits for the empire. Back to the Enlightenment, though.
No.
I want you to listen to what firaxis had to say about its achievability in Civ 7.
So the Science Legacy Path is all about building super powerful tiles within your cities.
Czyli gra wysoka.
But this is actually pretty normal gameplay here in the Exploration Age that you can get a few tiles in your cities up to this level.
At the end of the age.
At the end of the age, we unlock higher specialist caps as we go through the age.
<laughs>
We have to get our adjacency Buildings.
Tutaj wyjdzie, że się czepiam, ale okrutnie obrzydliwie wyglądają ikony tych surowców. Nawet owce. Tutaj ten silk, tutaj barwniki. Wszystko tutaj wygląda tragicznie. Ale, tak, jest zapowiedziane, że user interface i ikonki ulegną zmianie i poprawie. Mam nadzieję, że ten build, na którym oni to wszystko prezentują, jest to bardzo wczesny build, załóżmy wrześniowy nawet, czy sierpniowy niech będzie, a nawet jeszcze wcześniej. Im wcześniejszy, im starszy, tym lepiej, bo jak teraz mamy listopad, już środek listopada, do premiery zostały 3 miesiące, jeżeli otrzymamy, no nie wiem, nie jestem do końca pewien, czy oni tak ze wszystkim, z całym tym user interface'em się wyrobią, ale trzymam kciuki.
So buildings from this age put in place.
Yep.
We'll want to stack two of them in the tile, and both of them have strong adjacencies. And then each specialist we put down on top of that helps both of those buildings get better and better adjacencies. And then you'll also see in our civics tree, there are civics that temporarily boost
A, faktycznie, bo nie wziąłem tego pod uwagę, znaczy nawet o tym nie pomyślałem. Jak możemy sobie stawiać teraz dystrykty na heksach, w sensie każdy jeden budynek, no to jest dzielnicą i postawimy sobie na jednym heksie, możemy mieć do dwóch budynków, zakładając, że nie będziemy mieli żadnej technologii, która zwiększy ten limit na przykład do trzech, no to jak mamy dwa budyneczki na jednym heksie i możemy dać jednego specjalistę do tego, no to ten specjalista będzie jakby przynosił korzyści z tym dwóm budynkom, które na tym heksie się znajdują. Czyli de facto większy value będzie wtedy z tego specjalisty, bo obsłuży nam dwa budynki, 200 IQ, a nie jeden.
adjacency bonuses or certain types of buildings.
Yeah.
And that's how you can finally get all the way up to 40 total yields.
So it may be possible, as you have moved through from one age into the next, to actually get the 40 yield. And if anything else is to go by, if some of the stuff that they released recently as well in that last developer diary about this very topic, about managing an empire, we saw some fairly high yields, and you've seen
Ale przyznam, że jeżeli to jest na etapie epoki eksploracji, to bardzo wygląda to potężnie. W sensie tutaj to, co widzicie, to potężne są te dobra, jakie są z Hexa. Strasznie dużo profitu to daje. To są jakieś pojebanie wysokie te wartości, nie? Oczywiście najprawdopodobniej specjalistami to jest napakowane, bo tu mamy 41 obywateli, no to tutaj obszarowo chyba 40 nie ma. Załóżmy, że jest ze 30 albo 20, nie no, 25 tak na oko, na szybko licząc, że to było puszczanych tych. Raz, dwa, trzy, cztery, no to nadal daje jeszcze wtedy 16 specjalistów w danym budynku, znaczy rozlokowanych po heksach.
some in the gameplay of this video too.
So my conclusion is that while some of the terminology might be a bit weird, or as my high school <laughs> Japanese teacher would say, it's not weird, it's interesting.
<laughs> Ja bym powiedział tak, it's not weird, it's a feature.
So maybe a bit interesting. The broader system seems like it should be fairly fun to use. I like the idea of yields being supercharged, particularly as a player who prefers to play tall rather than wide. I find this fairly interesting, fairly exciting <laughs> even. Let me know your thoughts in the comments down below, and thank you again for subscribing. What a record effort. We might actually hit 100K by Civ 7 Day.
O! Widzicie? Nie możemy być gorsi, widzowie, nie możemy być gorsi. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to w tym momencie możecie to zmienić, żebyśmy zbliżyli się do magicznej bariery 5000 subskrybentów. A jeżeli chodzi o film i o te informacje wszystkie, podoba mi się, ja lubię grać wysoko, wąsko i wysoko. Lubię mieć tak 4-5 miast maksymalnie i sobie te wszystkie pola potem ulepszać, żeby mieć takie potężne. Tutaj widać, że będzie taka możliwość jak najbardziej. Jeżeli chodzi o nazewnictwo pokroju tych budynków nadbudowywania, że mam budynki ageless, mam budynki te persistent, no to to jakby nawiązując do tego, co oni powiedzieli na poprzednim livestreamie, że chcą, to była a propos liderów, że oni nie chcą dawać dynamicznych liderów, albo żeby można było ich w jakikolwiek sposób zmieniać, żeby nie wprowadzić chaosu dla nowych graczy. Jednocześnie tutaj dają takie coś. No nie wiem, osobom, które w 4X grają, które w cywilizację grały, czy grają nadal i będą grały też w siódemkę, no to raczej to nie będzie stanowiło jakiejś tam bariery, że coś będzie pogmatwane, przeczytacie sobie raz, usłyszycie raz, już zrozumiecie. A dla nowych graczy? No nie wiem, Stefan, nie wiem. Dobra, tyle ode mnie w dzisiejszym materiale. Jeżeli się podobało, no to like plus komentarz będą mile widziane. Subskrypcja, o czym wspomniałem, również. I słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.